No hej kochani, witajcie w nowym filmie. Witam się z wami tak spontanicznie. Postanowiłam nagrać, dlatego że siedzę w domku. No i tak, zmontowałam dla was przepis kulinarny. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj uda mi się go wrzucić. No i postanowiłam takiego normalnego vloga dla was nagrać. Takiego pseudokoka sobie zrobiłam i jestem niepomalowana, no bo siedzę w domu, no to nie będę się przecież stroić nie wiadomo jak. Tym bardziej, że już na wielu filmach mnie widzieliście bez makijażu, więc nie widzę problemów z tym. No i kochani, tak, jest poniedziałek. Zaczął się nowy tydzień. No i siedziałam sobie teraz, patrzyłam w ogóle mieszkania. Jak to teraz wygląda na tym rynku. Jakie są ceny i tak dalej. Zrobiłam obiad. Jeszcze będę dla Radka gotowała makaron. Zaraz, także tak to wygląda. Dzionek dzisiaj podobno jest, jak to się mówi, Blue Monday, że jest najbardziej depresyjny dzień w roku. Także dajcie znać, jak wam minął ten dzień, bo nie wiem czy... Nie, na pewno dzisiaj nie będę wrzucała tego vloga. Także dajcie znać, jak wam minął ten poniedziałek. Czy też mieliście taką zwałę, bo ja mam taką po prostu... Jakąś taką nastrój taki depresyjny mam, że naprawdę ciężko, więc postanowiłam się z wami połączyć, żeby trochę nie myśleć o tym. Kochani moi, słuchajcie, jaka wczoraj była akcja, to szok. Ja do teraz nie wiem w ogóle, o co kaman, czemu to tak było. Ale słuchajcie, wracaliśmy z tych targów, tych wegańskich. Szliśmy ulicą, taką u nas jest taka mega, mega długa ulica, się ciągnie, no i w czasie drogi są pasy, światła. No i stanęliśmy na tych światłach i stał taki koleś. I ja się po prostu zawiesiłam. Czasem tak mam, że po prostu spojrzę gdzieś tam w dal i się tak zawieszam i trochę się tak, wiecie, zamyślam się, tak? I nie wiem, czy ten koleś myślał, że ja na niego się patrzyłam, czy coś. Ale później jak się zrobiło zielone światło, to on dosłownie tak jakby zbliżył się do nas i tak centralnie wychylił się i tak głową spojrzał w tą stronę, tak? I się takim mega wnikliwym wzrokiem popatrzył na mnie. Jak ja to zobaczyłam, to no sobie pomyślałam, no jakiś kuźwa wariat. No co on się tak patrzy? Oczywiście Radek nie zareagował, bo to jakoś tak się szybko działo. Ale no powiem wam, że tak się trochę przestraszyłam, że taki po prostu jeszcze centralnie tak przysunął się i tak spojrzał.
Tak przez dłuższą chwilę. Nie wiecie, gdzieś tam w teren, tylko centralnie na nas, na mnie. Więc to było takie dziwne, no ale wydaje mi się, że teraz wariatów nie brakuje, więc dziwni ludzie po prostu, wiecie, się nie leczą i może mają jakieś schizy. Nie wiem, ale to było straszne. Napiszcie mi w komentarzu, czy też mieliście jakieś takie dziwne przypały w życiu. Widzę, że już mi się zapisał ten film z ciastem. To Wam chyba zaraz wrzucę na YouTube'a, żebyście mieli kolejny vlog, znaczy kolejny film ze mną, także gotowe! Jeszcze w ogóle muszę Wam opowiedzieć jedną rzecz, bo mi się teraz przypomniała. Słuchajcie, jak właśnie a propos tych targów jeszcze, że jak już wracaliśmy, już wychodziliśmy z tego pomieszczenia tam, z tego budynku, to tam na wejściu są obrotowe drzwi. I słuchajcie, nie uwierzycie, kogo ja spotkałam. Po prostu jak ja zobaczyłam, po prostu w tych obrotowych drzwiach, jak ja wychodziłam, to jakby z tej drugiej strony wchodziła kobieta. I ja się jej przyjrzałam i później do mnie doszło, że to była ta dietetyk, od której przez 2 miesiące nie mogłam uzyskać tego jadłospisu, ta druga, co wam opowiadałam. Także no nie wyglądała na chorą. Skoro wybierała się na takie wydarzenie, to nie wyglądała na chorą, ale to było komiczne, że akurat w tym samym czasie, że nasze drogi po prostu się zbiegły. No tak to jest, no. Czasem nie do końca człowiek, wiecie, mówi prawdę i tak. No ale co, dała mi ten jadłospis, muszę wam nagrać jakiś właśnie jeden przykładowy dzień, żebyście mieli taką, wiecie, inspirację. Szczerze wam powiem, że ja po swojemu i tak gotuję, bo tak naprawdę te przepisy bardzo się nie różnią od tego, co ja jem na co dzień. No ale wiecie, dla tych osób, które nie jedzą glutenu albo nie mogą mleka, to może się coś przyda. Także tak, kochani, kończę tymczasowo, to wam chciałam powiedzieć. No i później się jeszcze z wami połączę. Witajcie, kochani, już kolejnego dnia. Ja właśnie się ogarnęłam, zrobiłam sobie włosy, pokręciłam troszeczkę. Już mam taki duży odrost, że to jest po prostu, no, szok. Także dzisiaj będę jechała na zakupy, kupię sobie odżywkę do włosów. No i coś z tymi moimi włosami więcej zrobię, ale fajny, mega fajnie mi się podoba po prostu ten rudy kolor na moich włosach. Będę też robiła dzisiaj paznokcie. Nie wiem, czy ostrość złapię, <laughs> bo są takie już, no już wymagają zrobienia. Więc będziemy dzisiaj jechać na zakupy, troszeczkę wam pokręcę, jak będziemy na mieście.
A teraz siedzę w domu, właśnie się pomalowałam, jeszcze dla Was będę nakręcała Instastory pewnie. I później Wam pokażę, jak robię sobie paznokcie, bo wymyśliłam sobie dzisiaj czerwone. Zauważyłam, że w tej bluzce bardzo często nagrywam filmy. <laughs> Jakoś tak wypada, że nagrywam w tej bluzce. Ja już mam ją tyle lat, naprawdę, ona jest taka na gumce i tutaj ma, wiecie, przy rękawku taką gumkę i przy dekolcie też. Taka jest, wiecie, że można ją sobie zrobić tak na ramię, o. Ale mi tak jest niewygodnie, więc wolę tutaj mieć zakryte. <laughs> Zresztą jestem bardzo biała, wręcz blada. To nie wydaje mi się, żeby to ładnie wyglądało. I kocham moje włosy troszeczkę, bo zauważyłam, że właśnie jak używam tego Head and Shoulders, to mam bardzo szorstkie te włosy, więc muszę, no, coś zrobić, żeby było lepiej. No i myślę, że przyjdzie dzień, że sobie podetnę trochę te włosy, no bo chyba będę musiała sama, bo jakoś tak ani nie ma czasu, ani kasy na tego fryzjera, więc będę musiała chyba sama podziałać w tej kwestii. Przeniosłam się z Wami do kuchni i tak, będę się zabierała za obiad, moi drodzy. Także mam tutaj już pieczarki i do tego kupiłam w Lidlu właśnie taką puszkę pomidorową. A co tu jeszcze mam? Mięsko. Tak. I moi drodzy, co tu jeszcze mam? Co tu jeszcze mam? Haha. Tak. I do tego zieleninka standardowa. Ja zawsze dodaję koperek i tą zieloną pietruszkę, dlatego że zielona pietruszka dużo ma wapnia. Także taki to obiadek dzisiaj. I powiem Wam, że jest trochę lipa, dlatego że ciężko ostatnio mi było znaleźć ten makaron właśnie kukurydziany. Byłam w Lidlu, byłam w Tesco. I jeszcze dzisiaj jak będę w Biedronce, to będę szukała tego makaronu. No bo chciałam dzisiaj właśnie spaghetti to takie kukurydziane zrobić. No ale nie było. Więc tylko dla Radka mam takie zwykłe, to Wam pokażę. Zauważyłam, że bardzo lubicie, jak gotuję na filmach. Bo ten film z właśnie gdzie robię ciasto, to bardzo, bardzo w ogóle miło przyjęliście i mega tam dużo komentarzy było. Także dziękuję Wam. Będę częściej może z Wami sobie gotować tutaj na filmach, żebyście, wiecie, może się inspirowali albo po prostu patrzyli, jak ja to robię. Także kochani, co? Jeszcze do tego czosnek będę dodawała. Na pewno. No i co? Zabieramy się za gotowanko. Biorę oczywiście witaminkę D.
Żeby nie było, że jestem, wiecie, gołosłowna. Biorę, za niedługo będę szła na badania. To jestem ciekawa właśnie, czy branie w suplementacji tej witaminy D coś dało. Właśnie chcę sprawdzić, czy faktycznie jak to biorę, czy mi się zmienia ten poziom. Powinien się zmienić. Także kochani, ale ładne światło tu dzisiaj w ogóle, dzisiaj jest słoneczna pogoda. Powiem wam tak. Muszę poruszyć ten temat, bo to troszeczkę mnie irytuje. Nie wiem dlaczego niektóre osoby tak bardzo cieszą się z tego, że jest ciepło. I dlaczego nie rozumieją, że to jest źle, <laughs> że teraz jest tak ciepło. Bo tak naprawdę w okresie grudzień, styczeń, luty powinien być śnieg, powinno być zimno, minus 10, minus 5. I tak powinno być, a teraz jest po prostu ta wiosenna pogoda. To nie jest dobrze, dlatego że no, gleba nie ma możliwości po prostu pochłonięcia tej wody ze śniegu. No i nie wiem, jak to będzie i ja już teraz czuję, że te lato w tym roku będzie jeszcze gorsze niż w zeszłym, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale w zeszłym roku, jak nagrywałam dla was, to my po prostu się dosłownie topiliśmy z Radkiem, kupiliśmy sobie wiatrak, ale i tak jak chodziliśmy na zakupy w tym pełnym słońcu, to było tak okropnie, był taki jeden dzień, pamiętam, gdzie było tak źle, tak gorąco i tak duszno, że nie, ja myślałam, że ja umrę. Jak szłam do tego sklepu, ja myślałam, że umrę z tego gorąca. Także ja już mu powiedziałam, że w tym roku zainwestujemy sobie w ten taki, nie klimatyzację, tylko ten taki wiatrak, co ma funkcję chłodzenia. Bo jak ja kiedyś pracowałam w lodziarni, to miałam takie coś. I to super działało. Był taki nawiew, który był po prostu zimny. Bo się montowało z tyłu taki pojemnik z wodą i to tak działało. Także zainwestuję w to, bo ja naprawdę mam wrażenie, że w tym roku będzie okropnie w lecie. Okropnie gorąco. Także nie rozumiem osób, które się cieszą z tego, bo wiadomo, że słońce daje radość i człowiek się od razu jakoś lepiej czuje, ale no ja po prostu widzę tą zmianę klimatu i mnie to troszeczkę dobija i czekam z utęsknieniem na ten śnieg. Ostatnio na telefonie w prognozie mi pokazywało, że właśnie będzie padało, a tak naprawdę posypało troszeczkę tylko, chyba przez godzinę i to no dosłownie było no parę milimetrów i później to i tak stopniało, więc no zobaczymy. Trzeba trzymać kciuki, żeby popadał ten śnieg, bo nie będzie dobrze, bo wiecie, to chodzi o to, żeby te drzewa i te wszystkie rośliny miały z gleby tą wodę, żeby, wiecie, obrodzić, żeby, wiecie, były owoce, żeby były kwiaty. No rozumiecie, wiecie jak to jest. Także mam nadzieję, że w lutym może tak po prostu walnie tą zimą i że troszeczkę z tego Z tego będzie, no. A jak nawet nie śnieg, to niech chociaż pada deszcz. <laughs> Żeby chociaż padało, to będzie dobrze. Dobra, kochani, zabieram się za ten obiadek. Zobaczcie po prostu, jak gotuję. Także, kochani, ja już obiadek zrobiłam, tak jak Wam pokazywałam. W takich przebitkach. Bardzo szybko się robi taki sos, także jeśli nie macie pomysłu na obiad, to możecie po prostu nawet bez mięsa wziąć, nie wiem, cukinię, paprykę, pieczarki, pomieszać razem z cebulą, z czosnkiem i z sosem pomidorowym i może być taki, wiecie, wegetariański sos do makaronu. Nie ma problemu. No i co, kochani, teraz się z Wami rozłączam, bo tutaj obejrzę sobie vloga Ani. Siema ją, kochani. Ja się ubrałam tutaj w inną bluzkę, bo już jest troszeczkę mi zimno. Byliśmy na tych zakupach, chciałam Wam nagrywać na zewnątrz, bo akurat szliśmy takimi oświetlonymi alejkami, ale w czasie drogi zorientowałam się, że telefon został po prostu podłączony do ładowarki w domu. <laughs> Także nie mogłam dla Was nagrać, ale przyszłam Wam pokazać po prostu dwie rzeczy, które sobie kupiłam. Wiecie, nic takiego szałowego, ale kupiłam ten pilnik do paznokci. Polecam Wam go, jak macie naturalne paznokcie, to w Rossmannie jest za 5 chyba 60. Taki właśnie banan papierowy. No i kupiłam odżywkę. Pokażę Wam. Mam tutaj jeszcze opakowanie. Zawsze używałam tej.
To jest chyba maska, a teraz znalazłam takie coś. To nawet ma taką samą nazwę i kosztuje 8 zł mniej. Kosztuje 8 zł mniej niż to większe opakowanie. A tak jak sprawdzałam, to nawet i zapach, i konsystencja, która jest w środku, jest taka sama, więc będę próbowała. Ale serdecznie Wam polecam tamtą odżywkę, co Wam pokazywałam. Znaczy tą też, no bo to w sumie chyba jest to samo, nie wiem, dajcie mi znać. Bo tak pięknie pachnie i tu jest, słuchajcie, niech ja tutaj zerknę. Olej z jojoby, makadamia, migdały, także białka cytryny. Coś nowego, tamten chyba nie miał białka cytryny. Także taka odżywka. Zobaczymy, <laughs> co tak będzie, ale już się nie mogę doczekać, bo mam tak przesuszone włosy, że to po prostu jest tragedia. Dzisiaj będę myła, nakładała na ten mój szczypiorek. <laughs> Ale tak, słuchajcie, zmarzłam, że jak się nie przeziębię, to będzie cud, naprawdę, bo byłam ubrana w to i miałam na to kurtkę zimową, ale ta moja kurtka zimowa już się nadaje do wymiany, bo ten puch, co jest w środku, się mocno zbił i w niektórych miejscach po prostu mi przelatuje powietrze. Więc będę musiała zainwestować na przyszły rok na to, żeby kupić kurtkę. <laughs> No i w ogóle dużo kosmetyków muszę pokupować, bo mi się pokończył żel pod prysznic i w ogóle, no i wszystko, i wszystko. Tylko skąd brać kasę, to nie wiem. <laughs> Żeby się tak dało, żeby się mnożyła samo, to by było super. <laughs> Dobra, kochani, przenoszę się z wami do pokoju, do salonu i sobie jeszcze pogadamy. Ja już jestem na łóżku pod kocykiem, bo mi jest tak zimno, że to po prostu jest tragedia. Byliśmy w tej Biedronce i znalazłam takiego batona, wam pokażę. Ale szczerze mówiąc jest taki średni. O, takie coś. Czekajcie, ostrość. I on jest z... Taki on jest firmy Magnetic? Ten taki najtańszy przy kasach jest. Jeszcze był toffee. Ale powiem wam, że jest bardzo średni. I raczej wam nie polecam. Widzicie, no ja tak... Może to kogoś zdziwić. Czekajcie, bo siedzę na telefonie. Może to kogoś zdziwić, ale ja po prostu mam tę nietolerancję i w ogóle, ale no jem słodycze. Pozwalam sobie na własną odpowiedzialność oczywiście i konsekwencje biorę na siebie. No ale tak naprawdę po prawdzie to nie powinnam żadnych jeść. Chyba że zrobię sobie w domu, ale nie wiem jak zrobić, żeby odtworzyć czekoladę mleczną bez mleka krowiego, no. Nie wiem, czy jest to możliwe.
Raczej, no ale czasami, no wiecie, no. Ja po prostu lubię słodycze, ja już jestem przyzwyczajona, tak, bo u mnie w domu po prostu zawsze były te ciasta, zawsze były jakieś czekolady, więc ja już po prostu jestem tak przyzwyczajona i lubię słodkie. Czasem coś sama upiekę, ale wiecie, że te wszystkie tradycyjne ciasta to są i na mąkach, i na tych wszystkich mlekach i tak dalej, jajkach. No, ale już nie będę wam marudzić o moim zdrowiu. W każdym razie siedzę sobie pod kocykiem, Radek jest w kinie, poszedł dzisiaj na jakiś... Co on tu mówił? Historyczny film. Nie wiem jaki to dokładnie tytuł jest. Ostatnio był na tym Frozen i powiedział, że bardziej mu się podobało niż dwójka. Nie wiem, czemu ja patrzę w ekran, a nie tu do was. Hello! <laughs> Jakoś tak się przyzwyczaiłam, żeby patrzeć, jaki kadr mam. <laughs> W każdym razie podobała mu się bardziej dwójka właśnie niż jedynka z Frozen. Także no nie wiem, nie widziałam tego. Ostatnio nie chodzę do kina jakoś tak. Nie mam weny jakoś, żeby się zebrać i pójść właśnie na jakiś film. No i chcę dla was nagrać ten kącik, drugi odcinek. Ale no teraz Radek ma nadgodziny w pracy. Nie ma za bardzo czasu. Może w weekend się uda, ale jeszcze nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Może w niedzielę siądziemy i po prostu nagramy. Powiem wam, że te dni tak mi spieprzają. <laughs> Naprawdę, ja nie ogarniam tego przemijającego czasu i tego, co po prostu się dzieje dookoła mnie. <laughs> Jakoś tak wszystko przelatuje przez palce. Szliśmy w ogóle ulicą i mijaliśmy takich, no można powiedzieć, nastolatków. No tak na oko powiedzmy 15 lat, coś mniej więcej w ten deseń. Może trochę więcej. Powiem wam, że jestem przerażona tym, jak oni się zachowują, jak się do siebie odzywają, jaka jest ilość przekleństw w jednym zdaniu. I zauważyłam, że bardzo często są z tymi e-papierosami. I wiecie, no każdy odpowiada za siebie i robi to, co chce, bo jest wolny kraj, wolność słowa i ogólna wolność. Ale osobiście uważam, że no, to jest takie trochę rażące. Ja też przeklinam, owszem, ale nigdy mi się nie zdarzyło, żeby tak wyklinać na ulicy. No ale no, cóż poradzić, no takie to czasy. I co, kochani, ja będę kończyć. Troszeczkę się rozgadałam w tym vlogu, wyjątkowo dzisiaj. Żałuję, że wam nic nie nagrałam na mieście, no po prostu, no naprawdę.
Szłam, zajrzałam do torebki i po prostu nie miałam telefonu, także... A na Radka telefonie ostrość nie chciała łapać, jak próbowałam nagrywać, także no bez sensu taki, wiecie, brzydki materiał dawać tutaj. Więc może przy następnym razie wam nagram. Także tymczasem się z wami żegnam, ściskam was ciepło, oczywiście zachęcam standardowo do subskrypcji, dodawania łapek w górę. I co, kochani, widzimy się w kolejnym wideo. Pa, pa!